Hej, cześć, witajcie w kolejnym, trzecim już odcinku z Terrarii. Z serii o bardzo oryginalnej nazwie Zagrałem w Terrarię. <laughs> Nie no, na razie nazwa seria nie ma nazwy, jest to po prostu Terraria, a jak będzie później, to zobaczymy. No i co ja bym chciał dzisiaj zrobić? Tak jak jest w tytule, ten odcinek skończy się, jak znajdziemy wszystkie life krystale, jak użylimy sobie mm, czterysta życia. Aktualnie mam sto czterdzieści, więc no trochę tych life krystali wypada. Wypadałoby jeszcze zdobyć, bo pamiętajmy, że jest pięć life krystali na sto życia. Yy, czyli potrzebujemy aż dwudziestu life krystali do skompletowania pełnego. Ja mam dwa life krystali, więc osiemnaście life krystali jeszcze nas czeka. Ten odcinek oczywiście będzie z cięciami, więc ym, no, on nie wyjdzie kilkugodzinnym odcinkiem, ale zgaduję, że pewnie tyle czasu będę go nagrywał. Yy, ja zbudowałem na szybko ten domek, żeby mógł się wprowadzić Traveling Merchant. Ym, a ten. A za chwilę będziemy schodzić już do podziemi yy, i będziemy sobie yy, szukać tych life krystali. Idziemy też na Glowing Mushroom, który odkryliśmy w poprzednim odcinku. I jeśli macie jakieś pomysły też na y, nazwy serii, y, to mówcie, bo ja aktualnie żadnych nie mam. Trzeba się szybko sprężać, żeby nie napotkać, nie, żeby nie napotykać żadnych U. U, stać już na kryształ mamy. Dobrze, bo tutaj ja lubię maga, więc trochę sobie magiem pogram. I to to jeszcze na razie nie zrobimy tylko ściany. Zrobimy teraz zbroję, będzie mnie stać, chociaż wolałbym iść na Crimson i sobie zbudować ten. Sobie zrobić zbroję z tamtego. No, daję ten jeden punkt defense, ale to jest zawsze jedno obrażenie mniej. Dobra, zaraz to będziemy mieć gotowe. Postawimy tylko źródło światła i będziemy szli yy, pod ziemię już do life crystali. Ym, wszystko mam. Nie wiem, co ja przed chwilą mówiłem, nie pamiętam. Yy, pogubiłem się trochę. O, teraz trzeba to inaczej zrobić. Okej. Że mamy naszą dzielną parasolkę, ja robię cięcie i widzimy się już pod biomem Glowing Mushroom. Tak, czekajcie. Ja już się, słuchajcie, zbliżam do biomu Glowing Mushroom. Yy, tu za mną jakiś slime goni, ale zaraz się obmuruję, to nic. O, super, bo spa spadłem głupio z wysokości yy, i obrywałem yy, mocno dosyć, więc dobrze, że teraz mi serduszko wpadły i już tutaj jest Glowing Mushroom. Zrobiłem to, czego nie byłem w stanie zrobić w poprzednim odcinku, a więc Idziemy na biom Glowing Mushroom. Tym razem nie mamy dwóch golda, <laughs> więc yy, może być dobrze. Mm. Kurde, nie wprowadzi mi się ten mm, merchant, bo nie mam wystarczająco dużo yy, tych mm, silvera. Bo trzeba mieć pięćdziesiąt silvera chyba, jeśli, jeśli się nie mylę. Um, ale dobra. Tu już widzę piękny biom Glowing Mushroom. No, jeden z ładniejszych biomów chyba w całej grze. Um, ale też jeden z... O Jezu, już, już, już jest tam matka slime. Kurde. Jeden z ładniejszych biomów w całej grze, ale jeden na hard mode szczególnie, no, niezbyt bezpiecznych. Um, naprawdę czasem ten biom umie napluć komuś, napluć komuś w twarz. Yy, I naprawdę unieszkodliwić rozgrywkę yy, w szybki i łatwy sposób. Ale ja się nie dam. Na pewno. Nie, nie, już widzę pierwszy bat. Wcześniej chyba jeszcze ani razu się z batem nie mierzyłem. Dobrze. Ale kiedyś ten pierwszy raz musi nadejść. Dobrze. Już, już niedużo tu zostało do przekopania, do tego błota, gdzie już pójdziemy no, tym prowizorycznym kilofem. Właśnie zapomniałem sobie z platyny kilof zrobić. W ogóle czy ja mogłem zrobić kilof? Chyba jest od dwudziestu, ale tego akurat jest jedna z rzeczy właśnie, których nie jestem pewien. No, teraz szybciej kopię. Myślę, że takie trzy kopiemy jak jeden stone, więc naprawdę pójdzie szybciej. Mm. Okej. O Jezu, no błagam, ile to ma życia? To ma sto dwadzieścia życia, no. To muszę dwanaście razy uderzyć. Przecież to będzie katorga. Nie, ja pierdolę. Jakoś, jakoś przeżyję. Może. Okej, no skoro musimy to znaleźć wszystkie life crystale, to ja robię cięcie i jak znajdę jakiegoś life crystala albo coś ciekawego, to wam pokażę, okej? Bo tak to, to będzie trudno. Słuchajcie, mamy life crystal pierwszy na ten odcinek. Mam ich znaleźć dwanaście, więc może... O, tutaj jest. Wcześniej go stąd widziałem tylko, jak się świeci. Takie różowe, a teraz już go widzę naprawdę. Ogólnie to jest nieciekawie z batami, bo ich tu jest dużo. No, no naprawdę to nie jest zbyt przyjemna sytuacja. A za bardzo nie mam jak ich bić. Mm, ale jakoś chyba sobie poradzę. Wiecie co? Nie, no nie mam teraz tej platyny przy sobie. Kurde. No nie będę wracał teraz do domu.
Trzeba to zrobić inaczej. Chyba, nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, no ale ja to nie przejdę walcząc, no gdzie? Chociaż może ktoś salamandry już to nie ma, bo wcześniej salamandra w ogóle była jeszcze. Ile tu tego może być? Nie ma jakiegoś limitu? Uff. Idź. Dobra. Czas na rzeź. Czas na rzeź. Chodźcie tu. Nie jestem na to gotowy. Nie jestem na to gotowy. To nie ma knockbacka. To nie ma knockbacka praktycznie. To ma słaby knockback. No jakiś tam... Dobra. Leci, może szurmerang wyleci. Trzeba używać i dalej, przepraszam za moją myszkę. Patrząc ile to tego jest, to możliwe, że szurmerang wyleci. Nie zdziwiłbym się naprawdę. Dobra, walczymy heroicznie. Co za bitwa. Co za emocje. Przynajmniej w katultach nie będzie, mówię wam. I czas na wisienkę na torcie. Jednak nie, bo jeszcze jest jeden bat. I tam jest kolejny life crystal, dobra. To mam już dwa life crystale. Jezu, myślałem, że on tam do mnie skacze. Nie wiem, czy widzieliście, gdzieś tam był. Uuu. Idź to. Siło nieczysta. Głębokomierz? Po co mi to? No dobrze. Jest to już niech będzie. No idźże. Człowieku. Life crystal, life crystal, life, life crystal. Good, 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 good. Idźże! Idźże, tylko daj. Szczęście się zdespawnują, okej? Ten ekspert to jest szajs. No dobrze, jesteśmy tutaj. Yy, no i najlepiej nie jest, ale tutaj mamy ten life crystal, do którego tak dążyliśmy ten cały czas. To po niego tyle zachodu było. Mam nadzieję, że był tego wart, a ja tam muszę być szybko, póki tu się jeszcze nic nie pospawnowało. Za chwilę to będzie milion pięćset, sto dziewięćset mobów. Ja nawet go nie piję teraz, tylko niszczę to wszystko i szukam, o, czegoś. Skrzynka. Co ja tu zbieram za rzecz? Dobra, chmura, yy, kolczak, to gold.
To platyna, to się nie przyda, ale biorę. Powinienem po prostu klikać loot all. Tak w sumie. Dobra, dobra, zebraliśmy, zebraliśmy. Yy, jeszcze gold! Ja tu zaraz wracam, patrzę tylko, co się wszystko nagrywa. Jeszcze gold, ile golda? Ja pierdzielę. Ja, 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 nie, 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 uśmialam. Nie, ja wracam, ja wracam, ja wracam. Sorry, ale zrobiliśmy taki loot. Teraz tylko jeden life crystal. Ale dwieście życia myślę dozbieram w tej części. trzysta w następnej. Mm. No i w trzeciej części nazbieram resztę. To myślę, że jeszcze ten jeden life crystal, to ja jestem w stanie go poszukać. szesnaście golda. Uuu, jestem bogaty. <laughs> Jestem w stanie poszukać tego szesnastu golda. Mm, dobra. No tutaj możemy dać, mamy Clouda, to jest bardzo dobra wiadomość. Yy, co ja tam jeszcze zebrałem, bo ja nie widziałem, ja po prostu zbierałem i tyle. Idzie. Idzie już. Uff, uff, to mi chyba ze slime'em musiał dropnąć. Yy, mogę sobie zrobić lepszy miksturę życia, yy, ale aktualnie nie wiem, gdzie jest pustynia i nie mam za bardzo. Chociaż może ja mam W Q, jakiś piasek, to mógłbym wtedy... Ja mam W Q, albo tutaj jakiś piasek. Piasek trochę... O, nie, mam, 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 mam. Yy, to będę mógł już sobie zrobić teraz to. I zrobimy sobie lepsze miksturki leczenia. To jest to. Przerabiamy wszystko. Ym, teraz trzeba podejść tu. Czy gdzieś się robiło butelkę? O, tutaj. Robimy butelkę. Stawiamy ją. I czy jesteśmy w stanie stworzyć lepsze mikstury? Jesteśmy. Dobrze, jest. Mamy osiem tych mikstur za sto i jeszcze jeden life crystal. Myślę, że będziemy ten odcinek kończyć, chociaż no, dopiero dziesięć minut jest, a mógłbym nagrać więcej. No to może jeszcze pozbieramy do... Yy, zobaczymy ile będzie. Myślę, że chciałbym ten odcinek dwadzieścia minut zrobić. I takim celem na ten odcinek jest właśnie zbierać te trzysta. Mm, to jest właśnie taki cel nadrzędny na ten odcinek. Nie trzysta, tylko dwieście, przepraszam. To już zostało jedno. A potem to już po prostu ciągniemy do tych dwudziestu minut. Mm. <clears throat> Będę kończył. No chyba, że nie będzie nic do roboty, to po prostu go skończę szybciej. Ym, ale myślę, że szybko tego life crystala nie znajdziemy też. Jezu, Cloud. Właśnie Będzie też trzeba, ja nie wiem, czy teraz iść na... Wolałbym znaleźć najpierw tego jednego life crystala i dopiero iść do chmur, by ten... Nie do chmur, tylko no, na latające wyspy. To co można powiedzieć do chmur, jak ktoś się uprze. Żeby zdobyć skrzydła. Żeby zdobyć właśnie skrzydła, bo one będą mega przydatne. One tak naprawdę ze mną pewnie zostaną aż do hard moda, póki nie zrobię sobie lepszych skrzydeł. A lepsze skrzydła to ja mam na myśli Leaf Wingsy, więc no trochę na to będzie zbierania. Ale z goldem jest dobrze, z goldem jest bardzo dobrze. Wezmę sobie jeszcze tylko mana krystale. Nie, może znajdę coś magicznego jakimś cudem i sobie podreparujemy. Czy ja zdobyłem coś pomiędzy cięciami? Coś ważnego? Kurde, nie pamiętam teraz. Nie wiem, jakby coś się innego ważnego pojawiło, yy, to mi piszcie w komentarzach. O ile ktoś się ogląda. Um, no i ten. No. Teraz tam schodzimy, to ja też zrobię cięcie i widzimy się już też pod Glowing Mushroom. No. Kupiec jest, kupiec jest. Dobra, git, nawet się chwilę nie ruszyłem. Okej, mamy chociaż tyle. Dobra. Yy, jestem już pod Glowing Mushroom i tylko żeby się tutaj nie ten, żeby się nie spawnowały tam moby, bo ja muszę się na chwilę zatrzymać, żeby zrobić cięcie, yy, a ja tam chcę przeraszować, yy, no to ten, to już teraz odpalam nagrywanie. Już jesteśmy, o nie, no już się zespawnował, kurde. A miałem taką nikłą nadzieję, że się nic nie zespawnuje. Ale dobra, mamy nasz potężny pałasz. No i kolejny. No ej, sam... No! Ona może strzelać. Chyba. Nie wiem. I, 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 i. Essa. Easy z nią. I? Ale dobra, jak ona se poszła tam, to ja to mogę bardzo strategicznie wykorzystać. Tylko że teraz narażam się na tego gościa. Ale wolę się już narazić na niego. Nie, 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 nie. Mam te potki, ale ja je będę wykorzystywał dopiero w krytycznych sytuacjach. Tą skrzynkę otworzyłem na nagraniu. Tak, na pewno, bo nagranie włączyłem już tam. Okej. Teraz go, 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 go. Glowing Mushroom to są właśnie zazwyczaj takie pokoje, więc to już szczerze wątpię, chociaż tam coś dalej może być. Nie wiem, zazwyczaj od nich odchodzą jaskinie, dlatego właśnie chcę tutaj przejść. A my jesteśmy, ja bym się wykopał do góry, <clears throat> żeby przejść i jak coś znajdę, to was poinformuję. A teraz szybkie cięcie. Life Crystal. Life Crystal. Nie wiem, czy go widzicie, ale tu jest, tu jest taki. Yy, Trzeba będzie się teraz do niego dostać. Tylko że tu jest masa piranii. Właśnie, które mi chyba zabiły złotą rybkę, za którą miałbym hajs, ale dalej nie jestem pewien, czy to była złota rybka złota, czy to była normalna rybka. Chociaż nie wydaje mi się, żeby... No nie, złotą rybkę tutaj możemy spotkać, ale... Nieważne teraz. Okej, trzeba to zabudować. Żeby mi tu te piranie nie wlazły. Ja bym bardzo nie chciał, aby one tu do mnie wlazły. Dobrze. Um. Nie, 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 ono, ono tu nie przejdzie, prawda? Nie, ono tu nie przejdzie. Nie powinno. Nie możesz, ja się tak to nie bawię. Dobra, ja nagrywam? Tak, nagrywam. Jezus Maria. Ten zrobił cięcie, jak się do tego life crystala dostanę. Yy, I wtedy po prostu pokażę wam zjedzenie. Dobra, lecimy dalej. Yy, już jestem tutaj przy tym life crystale. Była tu jedna pirania i stoczyłem podwójną bitwę. Żałujcie, że tego nie widzieliście. Więc cel na ten odcinek skończony już. Mamy ym, dwieście życia. Yy, no i zobaczymy, co będziemy dalej robić. Na razie nie mam za bardzo pomysłu. Ym, ja robię cięcie i jak coś znajdę, to po prostu was poinformuję. I może jeszcze poszukam trochę tych life crystali. Albo nie, pójdziemy na latającą wyspę. No dobra. Jestem już. Obiad jadłem. Um, ale teraz możemy już iść, więc piję tą miksturę. I here we go! E, lecimy teraz. <laughs> Gwiazda leci. Jak to komicznie wygląda. Dobra, tu już możemy obracać tak naprawdę. Lecimy w dół. Tu już nic nie będzie, więc obracamy. Dobra. No, trzeba będzie wreszcie tylko, czy się wszystko nagrywa. Ym, nagrywa się, dobra. Nie, chwila, źle... O, o, bo teraz dobrze. Okej, zmienia się teraz. Sorry, ale tata wbił mi do pokoju. Yy, już jestem. O Jezu, zmarnowałem trochę i jest jakaś latająca wyspa, tylko tutaj trzeba mądrze wylądować. Jesteśmy na jakiejś latającej wyspie i co tu będzie? O, wszystko tylko nie balonik. Błagam, Star Fury będzie dobre. Już nie tego szukam. I Star Fury! Gwiezdna Furia! I mamy nową, najlepszą broń naszą. To z szybkości trzeba się tu sprężać, yy, bo teraz lecimy dalej. <clears throat> W poszukiwaniu następnych wysp. Nie!
Ja, dobra, to lecimy teraz w tą stronę. Nakierowałem na Star Fury. Dobra, już nie będziemy marnować czasu, tylko lecimy w tą stronę. Dobra, zmieniamy. I lecimy dalej. Ym, w ogóle ja chyba poza nagraniem zrobiłem te platynowe rzeczy. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że ja je poza nagraniem zrobiłem. Jeśli tak, to przepraszam, że zapomniałem poinformować. I tak, ten filmik sobie dzieje na trzy części. Ten z poszukiwaniem life crystali. Yy, więc ten film jednak nie skończy się, jak znajdę wszystkie life crystale. Tylko skończy się tak następny film. E, niestety, ale nie jestem w stanie ich znaleźć w jednym odcinku. Myślałem, że to wyjdzie trochę szybciej, ale nie mam na razie czasu i zamiaru robienia trzydziestominutowego odcinka. Ten odcinek już robię chyba dwie godziny, e, a jednak widzicie, że mam dopiero dwadzieścia minut materiału i no, jakoś tak wyszło. Mm, gdzie tu jest? Jest, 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 jest. Okej, ale to jest tylko bajoro. Trudno, musimy lecieć dalej. Chwila, e, co się dzieje? Ej. Dobra, odwracamy grawitację i teraz spadamy. Harpia. Dobra, teraz ja chcę spadać. Więc lecimy w dół. Okej, jeszcze pogmatwało, dwie minuty już tylko zostały. Ale dobra, lecimy teraz w dół i liczymy, że znajdziemy jakąś lepszą latającą wyspę. Bo ta no najbardziej zadowalająca nie była. Dobra, tu już nie mam odkrytych terenów. To pewnie gdzieś zaraz będzie dżungla albo Crimson, nie wiem. No jaki, jaka jest na to szansa, za przeproszeniem? Że ja tak wlecę w harpie? No jaka? Jaka jest szansa, że ta harpia będzie idę? Nie wiem. Dobra. Lecimy dalej. Ziu. Dobra, e, tutaj też nic nie ma. U, obracamy się już. To najgorsze, że nie widać. Ja zaraz pewnie w jakąś górę przywalę. W bardzo głupi sposób. Jedna minuta została. Kurde. Bo już nic więcej nie znajdziemy, a tym bardziej skrzydeł. Szczerze mówiąc, żebym miał takiego farta do generate'u. No, i będziemy kończyć ten odcinek już. Krótki, chyba najkrótszy odcinek ze wszystkich, chociaż jeszcze nie wiem, może przebiję dalej pierwszy. Eee, następny odcinek pojawi się może już nawet w poniedziałek, bo aktualnie to mam cały weekend zawalony, e, więc raczej żadnego odcinka nie będę miał jak nagrać. Eee, więc no... Eee, raczej następny odcinek pojawi się dopiero w poniedziałek. No wtedy będę miał trochę wolnego we, po szkole, a nawet jeśli nie, to we wtorek dopiero. Ym, z następnego szukania Life Crystali. Ym, dobra, już się kończy ta mikstura. Dobra. Zlatujemy. Lecimy dalej, zostało dwadzieścia sekund. Dobra. A, już nic tu nie będzie.
Nie znajdę, ale się jakoś głupio wywalę. Nie, nie ma. Dobra, trudno już. Trudno, sadgę moment tyle. Chociaż może te dziesięć sekund uda mi się dobrze wykorzystać. Przebicie jakiejś trasy, ale... Nie. pięć sekund ostatnie. Tutaj może. Coś. Nie. Kurde, długa odległość bez żadnej wyspy. Trochę sadgę. Się obrócę, tak. Zobaczymy tylko, co tu będzie. Dobra, tu nie jest nic. Uff, udało mi się. I zobaczymy zaraz na mapie. Ja wrócę tylko do domku i będziemy kończyć już, już ten odcinek. No, mamy chociaż Star Fury. To jest dobrze. Yy, więc no. Okej. Okay. Odcinek widzę, że wychodzi dłuższy. I jeszcze bym tylko sprawdził na mapie. Yy, no, długi czas bez żadnej wyspy. Trochę dziwnie. Czy tu coś było? To nie, to nawet dungeonu nie było. Nic tu ciekawego nie ma. Yy, więc to chyba tyle. Yy, ja się z wami żegnam. Yy, do zobaczenia w następnym odcinku, w którym już będziemy się starać dobić do trzystu, a może nawet do czterystu yy, piw. <laughs> Yy, więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach z serii starej, która jeszcze nie ma nazwy. Ja się z wami żegnam. Pa!